Jedziemy zobaczyć te sztormy. Jestem przy Nowym Porcie, przy latarniach, obok Brzeźna. No ciekawe, bo tu w lesie jest cichutko. Czy coś tam się dzieje? Czy zobaczymy jakieś bałwany? Ale jakoś nie widzę, żeby był szał jakiś. Nic tutaj nie szemi, nic nie... Ty, ale jak to się... Co tu się stało? Przecież tu ostatnio nie było tyle piasku. Poszerzyli plażę. Tutaj się kończyła plażą dla piesków. Zaraz zobaczymy. Były kamienie, bulwar. No, no. Więc jak widać jest dosyć spokojnie. Ale woda się oddaliła albo nasypali piachu. Ten szum, prawda? Ludzie mnie pytają, dlaczego ty nad morze nie jeździsz? Bo je mam za oknem. <laughs> Jest ciepło jak wiosną, a przecież jest lato. Aha. Na redzie stoją statki. Wspaniale jest. Troszkę ciepło, nie zaszkodzi. Pojedziemy pod zieloną latarnię. Wygląda Łabędź Gdański. Wyjście z portu na zatokę. Tam po prawej stronie mamy Westerplatte. A jeszcze tam dalej, i jeszcze, jeszcze, jeszcze połączenie z Motławą Gdańską i Starym Miastem. Tak to wygląda. A, ja tutaj mogę być, a nie jestem. Tak nie doceniam, widzicie? Aha. Już nie ma dzikich plaż, na których zbierała bursztyny pani Santor.
I co mamy nad morzem? Nad morzem mamy na przykład zakręcone ziemniaki, ziemniaki, kiełbasa. Nie no już jak poczułem ten zapach, to nie, nie zgłodniałem. <laughs> Wręcz przeciwnie. O. Witam. I to jest plaża Brzeźno. Znaczy jeszcze nie plaża, ale wjazd. Spokojnie, nie ma ludzi, nie ma żadnego sztormu. Sztorm był gdzieś tam chyba w okolicach Koszalina koło brzegu. Ktoś tam gdzieś coś mówił. Nie wiem, nie byłem. Ludzie tu spokojnie sobie siedzą. Wejście czterdzieści jeden. Są lody, jest kawa i wielki spokój. Myślę, że rzeczywiście, gdyby ktoś pojechał do Chorwacji, do Słowenii, gdzieś tam do Włoch, do Grecji, no to miałby fajniejszy wypoczynek, niestety. Nie reklamując właśnie naszego morza. Różne duperele, jak wszędzie. I tak to wygląda. Smutno dosyć. Music play nie ma. Kapelusze słomiane, gęsi są ponoć bardzo modne przez jakiegoś instagramowca. Magnesik regionalny dwanaście zybla. Białe piwo, toaleta. No i tylko pogoda nie ta. Szaszłyk, grill, ładne dziewczyny, pusto, zabawy, a koło ratunkowe, ale nie na budżet i na pogodę. I tak wygląda Brzeźno. Są znowu tu lody jeszcze na wyjeździe, bo to nie koniec Brzeźna, no przecież Brzeźno to się jeszcze ciągnie aż do molo. Ktoś zasuwa skuterem elektrycznym nieco innym i patrzymy co dalej. No są różne, no widzicie, jest miejsce na imprezę, tylko już nie ma imprez, no bo dziwne nie jest w taką pogodę. Ech, i co tu robić, panie? Z tym nie wygrasz. Nie ma ładnej pogody, to co zrobisz? Możesz się siłować.
Rzeczywiście. No, takie by się przydały nadmorskie imprezy, co? Ech. A to już zaraz połowa. No, połowa wakacji już jest, ale połowa sierpnia. No, można tylko płakać. A ja bym zjadł kurczaka z rożna, gdyby był na przykład. Kołaczek coffee. Tam ciemna chmura z przodu i pewnie znowu zmoknę. Knaga, restauracja, pub, Pepsi. I co? Zagroda rybacka. Parę osób w środku siedzi. Mnie widać na filmie było przez chwilę w szkle. Chyba. No i tyle. Ach, no już się poświęcę, zejdę i pójdę kawałek na plażę. Zatem wkraczam do akcji. A, widzicie? Dzięki skuterowi mogę sobie wskoczyć nad morze. Ale będzie pompa. Będzie pompa na sto dwa. Jeszcze z pół godziny albo godzina. I tak wygląda nad morzem sytuacja. No. No to uciekamy do domu póki czas. No zaraz będzie piękna burza i deszcz. I to bezapelacyjnie. Proszę, jaki piękny jest ten skuter. Uch.
Zasiadamy zatem, jedziemy dalej. A? Prawda, że fajnie? Ale tam za mną, no wiatr się już zbiera. I tu już jest więcej osób, ale co z tego? Ale zaraz będę uciekać. Ale będę uciekać, bo tam jest taka ciemnica, <laughs> że się nie pozbierają. Już jest ten, już jest ten wiatr przed deszczem. Ale będzie pompa. Tu dawniej się chodziło do Brzeźna na tak zwane budy, czyli tam jest ulica Hallera. My jedziemy w kierunku molo. No, coś tam się dzieje, może minimalnie, ale się dzieje. No. Już pokropuję. Tam ciemno bez gofry. Dobrze. Już, już nawet nieźle pada, można powiedzieć. To będzie szczyt szczytów, a ja mam płaszcz z tyłu w bagażniku, w kufrze i chyba nie omieszkam. <laughs> Przepraszam, bo nie wiedziałem, w którą stronę pani pójdzie. O, zobaczcie, to, to, to tylko dla śmiałków będzie. Będzie coś cudownego, jak ludzie będą uciekać. Każdy na razie lekceważy. Ja myślę, eee, tam panie, zdążymy. No to ja wątpię. Jak słusznie zauważyła jedna z pań, wszystko idzie tam do morza. Całe szczęście. Ale szło najpierw tu, <laughs> więc skręciło. I jestem na końcu molo w Brzeźnie. No. I to mówię ja cały czas do was, Rafał. No. Ale pusto jest, co? Trzeba przyznać, no nie ma tutaj jakichś tłumów. No i wyjeżdżam już. Dziękuję. Fajny pojazd, chłopak powiedział. Wyjeżdżam już z molo w Brzeźnie. Niektórzy mówią, że na Zaspie. I tak to tutaj wygląda.
Słodka budka. Przy Akademii Medycznej kiedyś była taka cukiernia Słodka Dziurka. Bardzo mi się ta nazwa podobała. Zresztą podoba nadal. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest za atrakcje. No, ci, którzy nie zawierzyli pogodzie, mieli rację. Bo się cofnęło. No dobrze, idziemy dalej, nie bliżej. No właściwie to to już koniec, więc do usłyszenia i do zobaczenia.